Czemu ten action tak muli, jak nagrywam pulpit? 6 FPS-ów. No zresztą nieważne, zobaczymy, jak będzie wyglądać finalne nagranie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniczku na naszym kanale. Moi drodzy, dość długo zabierałem się do nagrania tego poradnika, ale postanowiłem go w końcu nagrać. Słuchajcie, jak wyłączyć aktualizację w Windows 10. Dlaczego wyłączamy aktualizację? Dlaczego ja wyłączam sobie aktualizację? Bo na pewno pamiętacie, tylko będą pamiętać najstarsi widzowie, że po 40 minutach transmisji nagle mi odcinało internet i nie mogłem transmitować. Znaczy mogłem temu zapobiec, tylko tak gdzieś po 40 minutach musiałem zatrzymać streama i zaraz go włączyć i było wszystko ok, ale tak gdzieś to 40 minut. Okazało się, że to problemem była nie usługa Windows Update, tylko jakaś łatka, jakaś aktualizacja krytyczna. Później miarka się przebrała, bo okazało się, że wywaliła mi aktualizacja sterownik do drukarki. Ogólnie według mnie aktualizacje są potrzebne, no nie do końca tak, że są niepotrzebne, ale powodują problemy. Powodują problemy, jeżeli mnie wierzycie, możecie sobie wejść w Google i wpisać aktualizacja problem, wtedy wyskoczy wam mnóstwo tych artykułów. I od razu chcę nadmienić, że nie ponoszę odpowiedzialności za wyłączenie aktualizacji. To jest też bardzo ważna, istotna rzecz. I moi drodzy, to może przechodzimy do meritum, jak to wszystko zrobić, jak wyłączyć aktualizacje automatyczne. Aha, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Wyłączając aktualizację, nie wyłączacie aktualizacji Windows Defender, tego wbudowanego antywirusa. On będzie się aktualizował, także jest to jakiś plus. Dobra, moi drodzy, przechodzimy do wyłączenia aktualizacji automatycznych. I pamiętam też, że Jarecki miał właśnie problem przez aktualizację, więc może sobie obejrzeć ten poradniczek, może mu się przydać. Także moi drodzy, klikamy sobie start i jedziemy. Ja mam Windows Professional i właśnie ten poradnik kieruję właśnie do tych osób. Na Home Premium, na Home to do końca nie działa, ale da się to też włączyć. Ale ja mam Windows Professional, także moi drodzy, przechodzimy i szukamy sobie takiej opcji narzędzia administracyjne. I tutaj przechodzimy sobie niżej i szukamy Windows Update czy coś takiego. Znaczy nie, usługi, przepraszam, zagalopowałem się. Usługi. I tutaj macie, moi drodzy, wszystkie usługi, które działają w Windows. My musimy znaleźć sobie, czekajcie, może alfabetycznie. My musimy sobie znaleźć Windows Update. Ok, jest Windows Update, klikacie sobie dwa razy. I teraz, moi drodzy, tutaj w ogólnych właściwościach Windows Update musicie sobie kliknąć na wyłączony i tutaj klikacie zatrzymaj, dajecie zastosuj i teraz przechodzicie tutaj do odzyskiwanie i tutaj w tych trzech kafelkach klikacie nie podejmuj żadnej akcji. No i wtedy klikacie już OK.
Tutaj musi być wyłączony. Dajecie zatrzymaj, zastosuj, przechodzicie do odzyskiwania i nie podejmuj żadnej akcji. OK. Dobra, to jest jedna z opcji. Ona już jest wyłączona, ale tutaj jest jeszcze jedna opcja, która nazywa się usługa inteligentnego zarządzania w tle. Jest to usługa, którą też trzeba wyłączyć. Inteligentnego transferu, przepraszam, transferu w tle. I tutaj klikacie i dajecie na wyłączony. Oczywiście dajecie zatrzymaj. I tutaj odzyskiwanie, nie podejmuj żadnej akcji. Dajecie zastosuj. I tutaj macie te usługi wyłączone. Ja tutaj sobie wezmę tryb uruchomienia, tam gdzie jest wyłączone. Tu jest wszystko to, co jest włączone, tylko czekajcie, to ciężko jest tutaj znaleźć. One muszą być tutaj wyłączone. Ręczne, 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 ręczne. Wyłączony, ok. I widzicie, usługa inteligentnego transferu w tle jest wyłączona i Windows Update jest wyłączona. Jeszcze raz na szybko. Tutaj dajecie sobie wyłączony, dajecie zatrzymaj, zastosuj, odzyskiwanie, nie podejmuj żadnej akcji. I to jest jedna z opcji, którą musicie sobie wyłączyć. <clears throat> I teraz, moi drodzy, musimy sobie otworzyć wiersz poleceń. I słuchajcie, to co teraz będę robił, nie da się włączyć w Windows Home. Trzeba sobie to zrobić, jak to się robi. Znaczy nie chodzi o wiersz poleceń, tylko taka bardzo ważna opcja. Ja tutaj sobie wezmę wiersz polecenia. Czekajcie, za bardzo pojechałem. I tutaj klikam sobie prawym przyciskiem myszy, uruchom jako administrator. Mam nadzieję, że to nie zniknie. Dobra, i pokazał nam się wiersz poleceń. I teraz piszemy gpedit.msc. Na Windows Home, kiedy klikniemy sobie Enter, to nic nie wyskakuje. Ok, i mamy coś takiego jak edytor lokalnych zasad grupy. Wpiszcie sobie w Google, jak macie Home, wpiszcie sobie w Google, jak uruchomić edytor lokalnych zasad grupy. Tam na pewno będą poradniki. I moi drodzy, tak, sobie odstawimy troszeczkę tutaj, żeby widzieć. I teraz tak, szablony administracyjne. Klikamy sobie. I teraz, moi drodzy, składniki systemu Windows. I teraz sobie szukamy usługi Windows Update. Jest usługa Windows Update, tylko tam tutaj troszeczkę to powiększę. I teraz sobie wchodzicie tutaj po prawej stronie, jak sobie klikniecie, konfigurowanie aktualizacji automatycznych. I tutaj trzeba kliknąć dwa razy i wyskakuje Wam takie okienko i tu klikacie sobie na wyłączone, zastosuj OK. Czyli jeszcze raz, moi drodzy, Wam pokażę, jak to uruchomić. Wiersz polecenia.
Uruchom jako administrator i wpisujecie sobie gpedit.msc. O, zjadłem literkę M. MSC. Klikamy Enter i pokazuje Wam się właśnie ten edytor lokalnych zasad grupy. Jeszcze sobie tutaj powiększymy troszeczkę, żeby to było większe. Tutaj sobie rozdzielimy. I szablony administracyjne, składniki systemu Windows, usługa Windows Update i tutaj konfigurowanie aktualizacji automatycznych. Klikamy dwa razy, wyłączone, zastosuj OK. I teraz tak, moi drodzy, piszemy sobie tutaj, po prostu sprawdzimy, czy działa. Ustawienie usługi Windows Update. I zobaczcie, tak wygląda poprawne wyłączenie aktualizacji automatycznych. Widzicie tutaj. Aha, i bardzo ważna rzecz, nie klikajcie sprawdź aktualizację, bo automatycznie włączycie sobie te aktualizacje automatyczne. I zobaczcie tutaj, niektórymi ustawieniami zarządza Twoja organizacja. Ostatnio sprawdzane dzisiaj 19:56. Na Twoim urządzeniu brakuje ważnych poprawek związanych z zabezpieczeniami i jakością. Ja podziękuję za zabezpieczenia, ja podziękuję za jakości. Mam antywirusa płatnego, zresztą tutaj nie wiem, czy się pokażę. Jest tutaj ESET, bardzo ładnie działa, nic się nie dzieje, wszystko jest w porządku, aktualizacje mi się nie włączają. I słuchajcie, tutaj jest jeszcze taka opcja, wstrzymaj aktualizację na 7 dni. Nie działa. I tak aktualizacje wam się zainstalują. Moi drodzy, to już będzie wszystko w dzisiejszym poradniczku. Mam nadzieję, że ten poradniczek wam się podobał. Jeżeli tak, no to kliknijcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie standardowo o subskrypcji naszego kanału. Nie zajmuję się tutaj poradnikami, tylko też nagrywam gry, o czym doskonale wiecie. Jest tutaj Subnautica, jest tutaj Far Cry, jest też The Hunterek, także na naszym kanale będzie się to pojawiać od czasu do czasu, a czasem nawet strumyczki. I moi drodzy, zasubskrybujcie kanał. Dziękuję wam bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się. Pa, pa, hej!